Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Dead Space i już tutaj widzicie, że e, tych dwóch ludków, których spotkaliśmy ostatnio, tych przy ścianach nie żyje. Dlaczego? Ponieważ pobawiłem się z nimi przed nagraniem i dobrze, na dobre mi to wyszło, ponieważ babrałem się z tym dobre pół godziny. I co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze kupiłem sobie kilka ładnych rzeczy. Jeszcze tutaj trzeba coś robić, serio. Już chciałbym koniec, nie obraziłbym się, jakby to był koniec. Czemu tu są kończyny? I czemu tutaj jest kolega nasz? Jak jestem obkupiony i mam dużo apteczek, to wypadają. Czemu nie? Tak działa Dead Space. Boże, czarny płód! Czarne płody są złe. A, tutaj mamy coś do... Ciach. Wiatraku! E, wiatraku... Stój! Jak ty się tu dostałeś? Przecież wiatrak się kręci. Czy tutaj są jakieś wentylacje, że one sobie tutaj przychodzą od tak, mimo że wiatrak jest włączony i nic im to nie robi, coś tam mi uleciało, trudno. A co jeśli nekromorfy potrafią używać stazy? <gasps> Stój! Rzekł Krystian. I wtedy wiatrak stanął. I co mi to dało? Powiedzcie. Boże! Serio? Chodź. Dobra, nie, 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 nie. W plecy! Dobrze, dobrze, ładuj, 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 bo to idzie do ciebie! Jezu, czemu to jest takie szybkie? Już? O tak! Jezu! Koleś! Ile można? Ile można mnie męczyć? Stanowisko wykopaliskowe. Tak, to chyba tutaj. O, to na pewno tutaj! Ja pieprzę, teraz ich tu będzie w... O! Ty też, serio? Jakie slow-mo! Już się tam... Nie, ja się nawet nie bawię w, w tamte... Eee, w tamte skrzynki, ja chcę jak najszybciej! Dobra, widzę, że z wami będę musiał się pomęczyć. Ja pierdolę, prawie mnie to zabiło! Co tam we mnie? Ty, ty, serio jeszcze?
Nie mam apteczek, dobra, mam. Ja pier... Nie! Dwa! Czemu, czemu dwa? Czemu dwa? Czemu dwa? Nie! Apteczka! No. A! Jeszcze ty! Dziękuję. No nie ruszaj się! Kurde, ile was! Oh. Czemu ja nie mogę tam wejść? Ja chcę odpoczynku. Dobra, jest, kurde. Mogę tam wejść. Super, świetnie. Padły, padły. Wow, wow, wow.
Thank you, Isaac. I always believed in you. I knew you'd return to me. We are whole again, Isaac. We are whole.
Zniknęła. Wow, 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 wow.
Emergency. Geo-orbital gravity tethers offline. Tectonic load released. Impact imminent. Evacuate this area immediately.
Isaac. Isaac. You really didn't think I was just gonna walk away, did you? I can't do that. The marker's coming with me. It's a shame. I was starting to like you. Even if you are insane. What, you don't believe me? Take a look at yourself. Better yet, take a look at the video from Nicole. And this time, watch it right to the end. Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing. In the end, it all comes down to this one little thing. I didn't want it to end like this.
Nie.
I really wanted to see you again.
Nie rób tego.
Just once. I loved you. I always loved you.
I poszło.
See? You're insane. Just like Khan, just like the captain.
Tak się kończy zażywanie marihunaen.
Nicole has been dead this whole time.
Dożylnie.
Whatever you were seeing was caused by that. You are its pawn. But don't worry. It will be in good hands now. Far away from this damn place. Goodbye, Isaac.
E, nie wiem, czy kończyć teraz odcinek i przełoży-, prze-, poczekać. Tak, chyba skończę i walkę ostateczną zrobimy sobie w następnym. Tak więc dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. I do zobaczenia w następnym, już ostatnim odcinku z serii Zagrajmy w Dead Space. Trzymajcie się i cześć!